Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 22 na mapce zielonka, 25, przepraszam, na mapce Zielonka. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku świąteczny odcinek, można powiedzieć, bo niestety też będzie Wigilię odcinek wydany, więc no co, życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim, szczęścia i czego co zapragniecie. No i tyle, no, takie tutaj ozdoby w styczniu. Mówię, żeby coś było świątecznego, akurat wydane dzisiaj czy przedwczoraj, nie pamiętam, ale tam, mówię, zadyskutowałem, mówię, tutaj zaryzykuję, mówię, niech będzie choineczka z bałwankiem, niech trochę tego święta będzie, niech naprawdę wszystko wam się układa i tak dalej, tam dużo prezentów, tak jak tutaj pod choinką, od zarąbania zabienków, tych prezencików, więc no cóż, my w dzisiejszym odcinku przechodzimy na pewno do sprzedaży. Będziemy sprzedawać tutaj to, co mamy wyprodukowane oczywiście, czyli wszystko, co mamy dostępne, będziemy sprzedawać. Tam zaczniemy, o tam też zobaczymy. Tą ozdobę, mówię, taką ozdobę walnąłem tutaj, ale nie wiem, co ona robi, tak szczerze. Coś robi? Chyba może świeci po ciemku, nie wiem. Nie wnikam w szczegóły. Dobra. Tam choineczka stoi ubrana, u mnie już dawno ubrana choinka. Dobra, my tutaj dzisiaj tak na szybciutko zaczniemy pakować tutaj warzywka, co mamy dostępne. Cukier nie będziemy pakować, bo cukier dopiero ten, ładujemy to, co mamy dostępne. Czyli ładujemy to. Już nie będę się bawił tutaj w używanie żadnych tam współciągników, za czym ja to załaduję, nie będę się tam pierniczył z tą robotą, że tak się wyrażę. Szybko, to dużo nie mam towaru, to co mam, to sprzedam, zaraz zobaczymy, pojedziemy te punkty, co dają nam najdrożej, więc nie będziemy mogli wszystkiego w jednym punkcie na pewno sprzedać, ale zaraz popatrzymy sobie, jak tam wszystko układa. Miód na pewno musi poczekać, z tego co wiem. Weźmiemy dwie, weźmiemy dwie. No i nie weźmiemy dwóch. Przewróciliśmy, dobra. O, jeszcze tam zgubiliśmy. Więc zajebiście. Dobra. Jeszcze cały czas w głowie ten Farming 22 jest cały czas, jeszcze się mylę, ale no to tam musicie wybaczyć. Miałem tego odcinka tak szczerze nie nagrywać, ale aczkolwiek mówię nagram. No mówię, niech będzie nagrany. Muszę jeszcze zobaczyć te deski, gdzie mogę sprzedać, te deski posprzedawać trochę tam, bo na razie i tak, tu, dobra, że będziemy kłaść tak na kupie, to musimy później osobno i tak, i tak sprzedawać. Miód chyba też na razie ma czekać, pierwsza paleta miodu mi się zrobiła, więc jakoś tak, jakoś to wygląda, trochę o świeżych warzywek będzie na Wigilię i tak dalej tam. No, ja już miałem nadzieję, że zacznę urlopik. Dzisiaj mamy piąteczek oczywiście. Miałem nadzieję, że zacznę urlopik, ale aczkolwiek muszę jutro iść jeszcze do pracy. No taka niespodzianka.
Do przewidzenia? No, do przewidzenia raczej, dobra. Co my mamy tutaj? Patrzmy. Mamy tak. Co my mamy tutaj? Mamy papryczkę, kapustę, czosnek. Czosnek gdzie jest najdroższy? Fabryka żywności rzekomo, tak? Rzekomo tak. Fabryka żywności, co tam później mamy? Kapusta pekińska, fabryka żywności, konserwantów. Dobrze chyba patrzę, chyba dobrze patrzę, ale nie jestem pewny, zaraz zobaczymy. Papryczka, czyli targ rolny. O, patrzcie, zielona cebulka, supermarket, dobra. Przejdźmy tutaj do takiego, zobaczymy, co się pokryje, czy się nie pokryje z tym. A dobra, co my tu patrzymy? Czosnek. Czosnek gdzie jest? No teraz styczeń mamy najwięcej, można powiedzieć czosnek, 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 targ, supermarket, fabryka żywności. No rzekomo tak. Dobra, oznaczymy to miejsce i tam będziemy sprzedawać kapustkę pekińską. Tak, kapustka pekińska i cebulka była, tak? Dobrze pamiętam, coś tam, papryczka nie, papryczka chili nie. Albo i możemy sprzedać, dużej różnicy nie ma, nie będę specjalnie na targ jechał, więc takie bez sensu, więc... Dobra, wszystko chyba pojedziemy do żywności, tam nie byłem, a gdzie tam jest? Gdzieś tam. Ciekawe, czy to nie jest to, co ja przejeżdżam nieraz przez to? Możliwe, że to jest to miejsce, a jak? Czyli za daleko żeśmy nie pojedziemy, tutaj taki wykaz, później zobaczymy, gdzie te drewno i bele są najdroższe do sprzedania. A czyli tutaj blisko, więc to wszystko sprzedamy, tam już nie będę dzielił ich tam. Bo to nie będzie sensu jechać gdzieś na targ specjalnie z jedną paletą. A tam ile dadzą, tyle dadzą. Myślałem, że dalej gdzieś się dzisiaj wybierzemy, ale jak widzicie, no nie wybieramy się daleko, więc niech będzie, że tutaj no coś tam się zarobiliśmy. Dobra, powiedzcie mi, gdzie są deski, deski, długie deski i takie tam duperele. Miód kiedy? Miód, tak jak myślałem, w lutym rośnie, w marcu miód jest. Dobra. Jaja to w ogóle w listopadzie, ale te jaja to tak słabo, będę musiał jakiś kurnik postawić większy. Dobra. Drewniane bale. No powiem, że rośnie ta cena. Gdzie to by było? Najwięcej? Garaż gospodarczy jakiś. To by były te długie deski. Też by było. I krótkie deski.
Słuchaj, jedziemy tam, sprzedajemy. A gdzie to jest? Ciekawe, gdzie to mnie w ogóle zaprowadzi. Nie mów, że to będzie to, co u mnie jest produkcja. To jest kurwa śmiech na sali wtedy. No raczej. Tam to się kurwa nazywa tak dziwnie. Garaż numer 1. A u mnie, że sprzedajesz? Matko, jak ja mam to sprzedać? Co one poważni są? No to jest u mnie ten garaż. No głupie trochę. Bez sensu widzę. Bez sensu. Bez sensu. No ale dobra, szukamy dalej. Gdzie to będziemy mieli? Garaż odpada. Cieśla. Cieśla nam będzie dobrze. No cieśla albo wytwór. Zobaczmy tutaj. Cena rośnie rzekomo 680, drewniane bele tam nie ma. Długie deski też nie ma. No to coś czuję, że sobie pojeździmy trochę dzisiaj, ale dobra. Tam mamy co do dostarczenia deski? Deski. Załadujemy wszystko i pojedziemy, posprzedajemy i tyle. Tu drzewo jest, o tu jak widzicie pustki są. Ogarniam dalej, ale bele. To w stronę pakujemy? Chyba tak. To trochę takie duże. Tak, stawimy. Deski też tu takie długie są. Też musimy w tą stronę załadować. Może troszeczkę zbieramy na ten ciągnik, zbieramy cały czas. Może się uda nam coś na ten ciągnik nazbierać, tak szczerze. Trochę tutaj deski, no bo co? Co ja mam z tymi deskami robić? No nie mam na razie co robić z tymi deskami. Na tą chwilę, więc to co ma mi się wyprodukować, to i tak się wyprodukuje. Tutaj mi się trochę tych desek też nazbierało, króciutkich, więc no zawsze jakiś pieniążek będzie na zimę, a żeby coś było na odcinku, no to musimy coś tutaj sprzedać troszeczkę, mówię. Ogólnie tego odcinka miało nie być, bo miałem go nie robić w ogóle, ale mówię zrobię, to akurat odcinek świąteczny będzie, więc mówię, no niech będzie trochę ten klimacik, jak jeszcze zima jest, której u mnie nie ma oczywiście, no bo jakby to inaczej było. Zima nie zawsze przychodzi jak powinna, tak jak w życiu realnym. Dobra, coś tu możemy dorzucić? Na razie nie będziemy dorzucać. Ja jeszcze trochę tego drzewa tam mam do wywiezienia, więc to jeszcze to nie jest koniec, tak? Tego transportu drzewa, tutaj trochę tam stoi wszystko. Zbieramy te pieniądze, bo musimy jak najwięcej nazbierać tych pieniędzy na ten ciągnik i na to wszystko. Może coś tam się uda uzbierać, ale mało prawdopodobne. Dobrze, jedziemy tu za znacznikiem cały czas. Wsiądzimy tutaj do środka, światła chociaż zapalimy, bo to taki jak już 11 godzina, jak jakby miało, no ładna pogoda jest, tak, ogólnie. Dobra, tutaj pojedziemy na skrzyżowanie tutaj. Tutaj pojedziemy.
Akurat tędy pojedziemy. Tutaj coś, co to deski chyba miały być, tak? No, gdzieś tutaj wyjedziemy na miasto. Tutaj za tym wyjedziemy na miasto. I będziemy jechać, bo to będzie przy drodze na miasto. Dobra, tutaj przejdziemy. Dobra. No, będziemy przy samej drodze akurat. Elegancko. Wyjedziemy elegancko. Bym mógł jeszcze trochę tam dalej pojechać, ale no kto to się spodziewał, że tak będzie. No nikt się nie spodziewał. Ja też to jadę pierwszy punkt, nie wiem, czy to nawet za punkt jakiś jest, ale tam nie wnikamy w szczegóły, dobra. Jakaś fabryka. Dobra, deski sprzedane, ładna cena. Dobra. Teraz gdzie długie deski możemy zawieźć? Długie deski. Długie deski. Garaż odpada. No jedynie cieśla zostaje. To i to akurat sprzedamy, bo co będę jeździł? Gdzie indziej szukał? Zawsze parę groszy wpadnie na konto, nie mówię, że nie no. Ogólnie tak dzisiaj nic mi nie chciało iść, nawet nie chciałem iść do garażu posiedzieć przy tym ciągniku. Mówię, a po świętach będzie czas, to się posiedzi, bo przed świętami nie wiem, czy zdążę akurat. Jutro do roboty, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ale patrzcie, to już jest, święta się zbliżają, zaraz Sylwester, Nowy rok i od nowa Polska Ludowa. I niestety człowiek znowu starszy. O, tu Beli nie chciał. Drewne bele tutaj nie chciał. To gdzie te szanowne bele możemy sprzedać drewne? Drewniane bele. No jedynie chyba na ten targ musimy się przejechać. No to przejedziemy się. Szkoda, że od razu nie pojechał tam na ten targ, ale no myślałem, że tutaj bale też przyjmie, a tu nie chcę bali. Z bali nie będzie robił żadnych łóżka, ani stołu, ani nic. Zasek woli sobie długich robić. No dobra. To idziemy na targ rolny. Na targu nawet bale kupują.
Mówię, no. Akurat to świąteczny odcinek. Czy będzie więcej odcinków jeszcze w tym roku? Na pewno będzie jeszcze odcinek na zakończenie roku oczywiście tam, no wiadomo, że tam zawsze był jakiś odcinek, podsumowanie i tak dalej. Planów na ten kanał raczej tam dużych nie mam. Jakichś takich ogólnych planów mam. Ale to chyba w nowo pogadamy, tam nagram odcinek właśnie po świętach, w Sylwestra, bo nie wiem, czy będę jeszcze wam coś nagrywał, tak szczerze. To jest na pewno na Wigilię. A czy na pierwszy dzień świąt, na drugi dzień świąt coś wam nagram? Nie wiem. No dobra, parę tam stówek mamy zarobionych, elegancko, możemy wracać. No co teraz w tym odcinku takim? No chyba raczej nic w tym odcinku nie będę już więcej robił, może coś tam popatrzymy, jeszcze poobserwujemy. No nie ma co tutaj robić na tę chwilę, no to jest styczeń, to co miałem sprzedać, to sprzedałem. Później resztę będzie w marcu, ale pędzimy jak Kubica. Ach, udało się. Taki króciutki odcinek po prostu będzie. Także takie miałem tego nie nagrywać, ale aczkolwiek nagrałem. Dobra, idziemy prosto. Ale nagrałem. Po prostu no nie miałem co zrobić dzisiaj z wolnym czasem, więc to nagrałem. No nie wiedziałem, jest godzina 19, ja już spać mówię nie pójdę, bo zawczasu jeszcze jest. No ja tak nie wiem co mam robić, nie wiem, może sobie tutaj jeszcze jakiś odcinek. O Jezu, tu nie droga. Ja chciałem już tutaj do wody skakiwać, widzicie? Zapatrzyłem się, zamyśliłem się i tutaj od razu myk przez pole chciałem jechać na skróty, jakby to inaczej było. No co, budowa na razie stoi, bo muszę niestety skupić się na czym innym. Jeszcze, no, co możemy jeszcze sprzedać? Mleko jeszcze mam do sprzedania. Co mogę sprzedać na tym dzisiejszym odcinku? Jeszcze mleko mogę sprzedać. O. To mogę jeszcze sprzedać. Teraz mleko raczej się chyba... O, akurat do tego, co potrzebowałem. Mleko. Jeszcze o mleku zapomniałem, widzicie? Się nie wiem, czy tu jakąś przetwórnię małą też nie postawić, ale małe to tam nie ma sensu się bawić. Mleko, mleko. Masło, masło. Mleko. No, taka sobie cena jest, ale może być. Jak dla mnie. O. Tu muszę jeszcze posprzątać. O, widzicie, wszędzie te kłody leżą poobcinane i tak dalej, więc dużo sprzątania jeszcze tutaj mnie czeka. Te, co będę mógł, to jeszcze posprzedaję. Tutaj ciągnik cały czas w gotowości. To jeszcze mleko sprzedamy dzisiaj na odcinku. Widzicie, jeszcze mleko. O, ale ja jeżdżę. Patrzę gdzie indziej, nie patrzę jak jadę. No. Ja myślałem, że coś tu zdechło, a tu pies leży. Ale żem w szoku był dosłownie. Więc co jest grane? Co tu leży? Jakaś kuna, kunolis?
Dobra. Mamy 11 tysięcy litrów mleka. Ja myślałem, piesiu, co tu robisz? Mordko. To jak nie działało, tak nie działa, więc ja tam nie wiem, co z tym obornikiem się robi, tak szczerze. Nie mam żadnego pojęcia, dobra. To jedziemy do mleczarni, tędy sobie pojedziemy. Wsiądziemy do środka. Rzucimy bieg niższy, bo za czym nam się rozpędzi. A o moich planach na następny rok to sobie pogadamy Sylwestra, bo teraz na Wigilię nie będę gadał takich rzeczy, bo to jest akurat inny temat, na inny temat do poruszenia, na inny odcinek. Teraz cieszmy się, radujmy się, święta już są kolejne w naszym życiu. I tak w kółko, i tak w kółko. Cały czas będą te święta, będą co roku się powtarzały, co roku będziemy się widzieć, będziemy tutaj życzenia sobie składać, będziemy żegnać się i widzimy się w nowym roku i tak w kółko, i tak w kółko do usranej śmierci. Więc takie nasze życie, nic na to nie poradzimy, tak? Ja mam nadzieję, że trochę przez te parę dni to odpocznę, w końcu zregeneruję się. Przez te święta oczywiście, no bo co to będziemy święta robić? No raczej no, święta są po to, żeby sobie odpocząć albo świętować, no. Więc będzie trzeba trochę regeneracji, może się człowiek w końcu zregeneruje, może będzie miał chwilę czasu święta nagrać coś i wam rzucić, jak nie będę filmów leżał i oglądał. Jezu. Bo raczej nigdzie się nie wybieram, raczej gości nie będę miał, więc no tam nawet prosty czas do ten. Dobry czas, żeby się zregenerować, walnąć się, pospać się, wyspać się. No bo masakra jest naprawdę, jak na razie. W poniedziałek jeszcze będzie ogień, ostro. Będziemy walczyć, na zakupy jakie jechać, to tamto, czy tamto będzie trzeba jeszcze ogarnąć. Jeszcze jedną rzecz będę chciał ogarnąć, ale to zobaczymy, może się uda w poniedziałek ogarnąć, bo we wtorek już wiadomo, już Wigilia, więc raczej no raczej Wigilia to Wigilia, przygotowanie do kolacji, zapalenie choinek, pierwsza gwiazdka i tak dalej. Wiecie, jak to wszystko działa. I znowu nie z tej strony pojechałem. Dobra. Jedziemy na skróty, bo znowu żebym się zapędził tam zamiast skręcić. Ale dobra. Tu liczę, że dobre pieniążki pójdą za to mleko. Jeszcze jeden transport tam na spokojnie zaleję i przywiozę sobie, ale też poza odcinkiem, już was nie będę nudził jechaniem, więc zaraz się ładnie pożegnamy.
No, na mleko ładnie zarabiamy. Jak jeszcze by był przetworzony, to jeszcze lepiej byśmy byli. Bo mam cukier, mam to, mleko, może jaką by przetwórnię sera, czekolady. Nie wiem, nie wnikam się. Dobra, ja tutaj jadę sobie jeszcze tamto wywieźć, co mam na stanie, żeby nie stało, nie gniło, nie pleśniało, żeby szadłe mleko się nie zrobiło i tak dalej, więc jeszcze raz życzę wam wesołych świąt Bożego Narodzenia. Radujcie się, nie smućcie się, nie walczcie, zażegnajcie konflikty. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was cieplutko. Na razie, cześć, pa.